Życie biorę serio, to nie Monty Python. Wrzuceni do wrzątku, noc, chemiczne miasto. Sztuką wyjść z twarzą, gdy się spada na dno. O nic nie prosiłem, do dziś paru stoi za mną. Do dziś paru stoi za mną, kurwą został posmak. Niby świat jest piękny, ale to jest Polska. Pić, pierdolić, nie żałować ile można. Pamiętaj, pamiętam, nie rozejdzie się po kościach. Złe nawyki wchodzą w krew, bądź mądry, pisz wiersze. Daj dziecku dobry przykład, patrz, komu dajesz serce. Też sobie powtarzałem, nie chcę nigdy więcej. Zło podobno nie śpi, oczy szeroko zamknięte. Ślepy nic nie słyszał, głuchy nic nie widział. Braci się nie traci, dla nas gra muzyka. Słyszysz, dobrze śmiga, zdrowie wszystkim przyda. Jak się boisz, nie zarabiasz, każdy miesiąc coś pożyczasz. Historia się powtarza, gdy te same błędy. W chuju się nie mieści, tacy mądrzy, tacy tępi. Kreski na kreski, kurwy prowidenty. Upadki i wzloty, znam to od podszewki. Nikt ci wcześniej nie powiedział, że droga nie tędy. Zrobisz wszystko, aby poczuć się ciut lepszy. Obraz skrajnej nędzy na biegu od ręki. Co, gdzie, komu, ile, wszystko mam w pamięci. Życie doświadczyło na każdego brać poprawkę. Patrz mi prosto w oczy, wyrzygaj całą prawdę. Inaczej miało to wyglądać, spokojnie się nie da. Dmuchawce, latawce, ich słowo zwykły pedał. Życie doświadczyło na każdego brać poprawkę. Patrz mi prosto w oczy, wyrzygaj całą prawdę. Inaczej miało to wyglądać, spokojnie się nie da. Dmuchawce, latawce, ich słowo zwykły pedał. Jak nie było, tak nie ma, sumienie za grosze. Kurwy nie przeruchasz, beat robi robotę. Weź mi tylko zabroń, pokażę ci, co mogę. I żebyś się nie zdziwił, jak masz mnie za idiotę. Przez to, co pierdolą, wyrobili markę. Mi nie zarzucisz nic, kurwy mocne w gadce. Trzeba się nabiegać, by zajadać se pistacje. Przychodzisz po pomoc, chyba pomyliłeś adres. Jak nie było, tak nie ma, sumienie za grosze. Kurwy nie przeruchasz, beat robi robotę. Weź mi tylko zabroń, pokażę ci, co mogę. I żebyś się nie zdziwił, jak masz mnie za idiotę. Przez to, co pierdolą, wyrobili markę. Mi nie zarzucisz nic, kurwy mocne w gadce. Trzeba się nabiegać, by zajadać se pistacje. Przychodzisz po pomoc, chyba pomyliłeś adres.